Cześć, witajcie. Ze względu, że trafiła się taka pilarka z takim urządzeniem jak korowarka, to pomyślałem sobie, że warto będzie troszeczkę o tym sprzęcie powiedzieć. Nie o tyle co o samej pilarce, co o tej właśnie korowarce. Nie jest to reklama, nie jest to lokowanie produktu, niemniej jednak urządzenie wygląda całkiem przyzwoicie. Cena też nie jest najmniejsza. Tak na szybko sprawdziłem cenę tego urządzenia. Oscyluje ono w granicy 1500 zł. Oczywiście tego typu urządzenia możemy kupić już od 300 zł. Jak z jakością, jak z działaniem nie mam pojęcia, natomiast są też troszeczkę droższe, nawet całkiem podobne pod inną nazwą w cenie około 600-700 zł, co myślę, że już może być jakąś alternatywą dla takiego urządzenia i może to jakoś działać. Nie chcę też omawiać jakoś tutaj specjalnie działania tego urządzenia, bo myślę, że tutaj nie ma jakiejś większej filozofii i biorąc pod uwagę ilość filmów, które prezentują działanie takiego sprzętu, to z mojej strony jest to już zbędne. Każdy może sobie sprawdzić, jak to urządzenie działa, na jakiej zasadzie, ewentualnie jak z wydajnością, czy też z efektem, którego chcemy się spodziewać po takim urządzeniu. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat jakby sensowności zakupu tego urządzenia lub z czym się musimy mierzyć podczas użytkowania takiego sprzętu. Ja osobiście tego sprzętu nie używałem, natomiast po przeglądnięciu kilku materiałów w sieci nasunęły mi się pewne tematy, które według mnie nie do końca są objaśnione, wytłumaczone i w jakiś sposób w sieci propagowane. Oczywiście wchodząc na jakąkolwiek aukcję z tego typu urządzeniem, chcielibyśmy dostać informacje rzetelne, sprawdzone, że dane urządzenie pasuje do naszego sprzętu. Teraz tutaj się posilę jednym z ogłoszeń, dokładnie jego opisem, jeśli chodzi o jakieś dane techniczne, że ciężar tego urządzenia to jest 2500 gram, czyli 2,5 kg, które musimy, tak powiem, dodatkowo sobie doliczyć do wagi pilarki, jeśli chcemy tego typu sprzętem operować. Korowarkę możemy montować do pilarek o mocy od 1,5 kW, czyli od mocy około 2 koni mechanicznych. Przedstawiam te dane, o których mówi producent. Urządzenie według producenta przeznaczone jest do pilarek takich jak na przykład Husqvarna i tutaj podane modele od modelu 340, 345, 350, 351, 353, 357 XP, 359, 36, 41, 136, 137, 141, 142, 362, 365, 371, 372. Te modele zostały wymienione przez producenta, jeśli chodzi o kompatybilność tej korowarki z podanymi modelami. Natomiast kompatybilność z pilarkami marki Stihl są to modele MS170D, MS180, MS181, MS210, MS211, MS230, MS231, MS250, MS251, MS240, MS260, MS261, MS270, MS280, 044, 440, 441, 046, 460. Dodatkowo kompatybilność z pilarkami marki Dolmar Makita. Model 43, 52, 109, 110, 111, 115. Oczywiście znalazłem opisy też podobnej korowarki, o której wspominałem na początku, tej tańszej, za około 700 zł, gdzie opis jest o wiele bogatszy i rozbudowany o jeszcze większą gamę pilarek, takich jak Oleomac, począwszy od modelu CS450 do modelu GS440. Natomiast tutaj mamy jeszcze dorzucone modele Stihla MS190, MS021, aż po modele MS661, a Husqvarna modele, które już mogą pracować z tym urządzeniem wedle tego producenta. To jest Husqvarna 120, 130, 236, 240, 254 i tak dalej. Oczywiście tu jeśli chodzi o Husqvarnę jeszcze są dodane modele 550, 555, 560, 562 XP. Mamy również Dolmara, mamy nawet pilarki Naka 4500, 52 i 5200. No więc można powiedzieć, że możemy zastosować to urządzenie z każdą pilarką obecną na rynku. I wedle tych producentów o mocy powyżej dwóch koni mechanicznych, czyli biorąc pod uwagę, że już dwukonna pilarka powinna sobie z tym dać radę, to w przypadku tej tańszej korowarki to nawet jest w opisie, że pilarka powinna mieć moc powyżej 1,5 konia. No cóż, co o tym myślicie, że tak powiem na szybko? Modele, które przeczytałem, no rozbieżność jest ogromna, możemy używać pilarek o mocy 1,5 konia, 2 konie z tym urządzeniem wedle producenta, a według mnie nie do końca. Tutaj zbliżamy się do tej części tego materiału, która no nie do końca jest być może dobra dla wszystkich, którzy chcieli to urządzenie kupić lub dla tych, którzy tymi urządzeniami handlują, ale pilarka o mocy dwóch koni mechanicznych według mnie nie nadaje się do takiego urządzenia, o czym za chwilę powiem i wytłumaczę, o co chodzi. Biorąc pod uwagę, jak działa to urządzenie, jakie są przeciążenia, jaka jest masa tego urządzenia, to nie trudno się domyśleć, że na pewno będzie generowało spore opory. Opory dużo większe niż łańcuch, którym tniemy. Nie mówię tutaj o jakimś cięciu wzdłużnym, rozcinaniu jakichś belek, czy też pracy profesjonalnej gdzieś przy pozyskiwaniu drzewa. Biorę pod uwagę pilarkę o mocy 2, 2,5 konia mechanicznego, do której chcielibyśmy zaadaptować takie urządzenie. Musimy myśleć, jeśli chcemy zaadaptować tego typu korowarkę do pilarki o mocy między 2 a 3 konie mechaniczne, to musimy wziąć pod uwagę, że tego typu urządzenie będzie przenosiło spore obciążenie na naszą pilarkę. To nie tylko silnik, to również amortyzacja całej pilarki, wyważenie tej pilarki. Tutaj właśnie można dojść do różnych wniosków. Z jednej strony wiele osób, z którymi ja mam styczność, które przychodzą do mnie nieraz właśnie, żeby coś naprawić, nieraz żeby coś się poradzić. Z jednej strony pyta, jaką pilarkę wybrać, no żeby była lekka, najlepiej żeby też była tania i tak dalej. Natomiast tutaj właśnie widać troszeczkę brak konsekwencji. Szukamy sobie lekkich pilarek, które mają być do użytku przydomowego, a potem dokładamy sobie 2,5 kg w takim osprzęcie. Żaden łańcuch czy prowadnica tyle nie waży. Jeśli kupujemy sobie pilarkę o mocy dwóch koni mechanicznych, dedykowana prowadnica będzie w granicy 15-16 cali. Do tego też będzie odpowiednio dobrany łańcuch i to daje nam najlepsze połączenie jakby efektywności cięcia z mocą urządzenia. Poza tym, jeśli tniemy, to tniemy. Tak jak wspomniałem, nie mówię tutaj o jakichś cięciach specjalistycznych, wzdłużnych i tak dalej, gdzie ta pilarka naprawdę chodzi cały czas na wysokich obrotach. Jeśli tniemy okazjonalnie pniaka, to tniemy go tam powiedzmy na drobniejsze części, ale jest to praca taka z przerwami. Utniemy klocek, tniemy następnego, następnego, pilarka ma kiedy odpocząć. Natomiast przy tego typu sprzęcie pilarka chodzi cały czas na pewnych obrotach. Może nie są to najwyższe obroty, chociaż to też na tych materiałach, które oglądałem, nie było słychać, żeby pilarka, że tak powiem, była zarzynana na najwyższych obrotach. Natomiast wszystko zależy od operatora. Jeśli ktoś będzie chciał pracować na wyższych obrotach, to na pewno te obroty osiągnie. Biorąc pod uwagę budowę urządzenia i to, że bęben z tymi nożami ma swoją wagę, czyli mamy pewną masę bezwładnościową, to oczywiście możemy to rozpędzić, możemy otrzymać pewne obroty z mniejszym jakby wysiłkiem silnika, natomiast tutaj właśnie nie mamy tego elementu, który ten silnik troszeczkę będzie hamował, czyli przy cięciu łańcuchem to bardziej możemy panować nad tymi obrotami, możemy tą pilarkę prawie że zadusić. Natomiast tutaj w drugą stronę, tu musimy otrzymywać wyższe obroty, aby nasze korowanie było efektywne, co nie do końca według mnie jest takie zdrowe dla tego silnika. Oprócz tego wspomniane 2,5 kg w przypadku pilarek lżejszych będzie odczuwalne. Będzie odczuwalne dla operatora z tego względu, że cały czas musimy walczyć z ciężarem tej przystawki i kontrować, powiedzmy, aby to urządzenie nie leciało nam do przodu. Dodatkowo cierpi na tym amortyzacja. Oczywiście ta amortyzacja w tych małych pilareczkach będzie dużo bardziej nadwyrężana przez tego typu osprzęt niż w tych większych. Tutaj dodatkowo cierpi jeszcze układ szpilek, który mocujemy prowadnicę. Mamy zawieszony ciężar, który jest na pewnym ramieniu. Tutaj jest największy ciężar.
Teraz to wszystko wisi na naszych dwóch szpilkach. Dodatkowo do pracy musimy dociskać to urządzenie do, może nie bardzo mocno, ale jednak generować nacisk na materiał, w którym pracujemy, a to też dodatkowo przekłada się na te nasze szpilki. Więc jeśli weźmiemy sobie małą pilareczkę z małymi szpileczkami, delikatną, z małymi sprężynkami, zaczniemy pracować z takim sprzętem, bardzo szybko uszkodzimy sobie pewne elementy tej pilarki. Już nie mówiąc o tym, że jeszcze powiedzmy szpilki czy sprężyny możemy w jakiś sposób wymienić, na nowe zastąpić, może jakąś tam sztywniejszą, no i dalej starać się pracować. To przy uszkodzeniach silnika już tak łatwo, prosto czy tanio nie będzie. Tutaj prezentuję Wam tą korowarkę w parze z pilarką Stihl MS 251, która trafiła do mnie na przegląd i diagnostykę, bo właśnie pojawiły się pewne problemy. I teraz mamy pilarkę, która ma powyżej 3 koni mocy i nawet ta pilarka, jak widać, z tym urządzeniem nie do końca sobie radzi. Biorąc pod uwagę, tak jak wspomniany, właśnie ciężar tej korowarki, zobaczcie, jak wygląda chociażby przenoszenie pilarki. Czuć wyraźnie w ręku, że korowarka nam przeważa tą pilarkę do przodu. Oczywiście czuć po amortyzacji, że cały silnik to wszystko pracuje dużo bardziej i przez to też nadwyręża to amortyzację takiej pilarki i będzie prowadziło do usterek. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, w tym przypadku mamy już poważną awarię silnika. Silnik jest zatarty. Za chwilę Wam to pokażę na kamerze. Oczywiście pojawiły się głosy, że zatrzeć pilarkę to na łańcuchu też można i też nie jest to niczym wyjątkowym, jak również niedbałość o mieszanki, pracę na starej mieszance lub też na czystym paliwie, bo ktoś zapomniał dolać oleju lub też nalał go za mało. To wszystko ma wpływ i można szukać tu plusów i minusów, co bardziej działa i negatywniej na silnik, czy prowadnica, za duża prowadnica z łańcuchem, czy też tępy łańcuch, czy też właśnie ta korowarka. Nie chcę tutaj w jakiś sposób pokazywać tej korowarki jako zło największe i po prostu nie róbcie tak, bo to jest w ogóle nic nie warte. Pokazuję to bardziej, aby zwrócić uwagę na kilka szczegółów, kilka tematów, które mogą wystąpić podczas pracy i po to, że jeśli ktoś nosi się zamiarem kupna takiego urządzenia, to aby przeanalizował dokładnie, czy jego pilarka ma odpowiednią moc, czy te 2,5 kg nie będzie powodowało jakiejś takiej destabilizacji w pracy tą pilarką, bo wystarczyłoby, żeby pilarka była po prostu cięższa większa, mocniejsza do tego urządzenia, aby zniwelować tutaj wagę tej korowarki i wyważyć troszeczkę tą pilarkę. To, że niższe to amortyzację, myślę, że na pewno i na to trzeba się po prostu przygotować. Kolejna rzecz, obroty silnika. Tak jak z wszystkim, mały silniczek małej mocy będzie musiał przy tym urządzeniu dużo więcej się namęczyć niż większy silnik z większą pojemnością, z większym momentem obrotowym, który nawet na wolniejszych obrotach będzie w stanie to sobie uciągnąć. Jest to urządzenie moim zdaniem takie do zastosowania okazjonalnego. Nie jest to urządzenie, które ma być ściśle związane z tym urządzeniem jako takie typowe urządzenie do korowania drzew. Podobnie jak powiedzmy piła do betonu czy do asfaltu, która jest przygotowana pod to, żeby mogła w ten sposób pracować cały czas. Tutaj mamy coś zaadaptowane pod pilarkę, czyli ta pilarka, ta maszyna nie wychodzi fabrycznie z tego typu sprzętem i nie jest tak przygotowana do tego sprzętu. Jest to tylko pewien wariant, o którym możemy rozbudować to nasze urządzenie. Dlatego też nie zawsze będzie to bezpieczne dla naszego urządzenia, o czym według mnie brakuje w tych opisach takich informacji rzetelnych, że na przykład to się nie nadaje do małych pilarek, a że jest to kompatybilne, że to można z tym czy z tym poskręcać, bo da się ją przykręcić do jakiejś pilarki, to nie znaczy, że można bezpiecznie jej używać. Modele, które ja bym widział przy tym urządzeniu, to modele powyżej 3,5 konia, czyli 4 konie, 4 do 5 koni mocy, spokojnie. A jeśli już chcemy bawić się w korowanie i zamęczyć jakąś pilarkę, to kupmy sobie, że tak powiem, marketówkę za 400 zł, zaadaptujmy w takie najtańsze urządzenie i próbujmy się w to bawić. No chyba że robimy to zarobkowo, nie wiem, zajmujemy się budową domów z bali, potrzebujemy czegoś na zasadzie jakiejś frezarki, która nam coś tam wyżłobi, wytnie, wykoruje, usunie jakiegoś tam sęka, to wtedy jak najbardziej takie urządzenie możemy, że tak powiem, potraktować jako inwestycję. I tutaj, no niestety, w razie awarii to być na to przygotowanym, że wliczamy to sobie w koszty, no i trudno, no tak to wygląda. Ogólnie urządzenie ciekawe, fajne, mi się podoba, no nie mam okazji tego potestować, natomiast powiem szczerze, że nawet do mojej Husqvarny 560 XP chyba bym tego nie założył. Oczami wyobraźni widząc drgania, jakby momenty, kiedy to ostrze uderza w jakieś tam twardsze elementy kory, jakieś takie właśnie podbijanie tego i walka z tym, że muszę to dociskać, troszeczkę budzą we mnie wątpliwości. No jest to taki dla mnie gadżet, zabawka, chyba że faktycznie wykonujemy jakąś robotę zarobkowo przy jakichś budowach, gdzie to urządzenie myślę, że może spełniać jakąś konkretną rolę i działać. Chcecie zobaczyć na pewno silniczek, jak wygląda wewnątrz, także idę po kamerkę i zaraz zaglądniemy do... I już wszystko jasne. Bardzo mocno zniszczony cylinder, widać bardzo mocno poszczerbiony tłok, także tutaj nie ma mowy o tym, że możemy przeprowadzić jakiś bieda remont, po prostu cylinder z tłokiem jest do wymiany. No, przykry widok. Nie chcę tutaj w jakiś sposób oceniać, że to na pewno jest winą tej korowarki. Natomiast mam tutaj pewne właśnie podejrzenia, że nieumiejętna praca tym urządzeniem, po prostu no gaz, tak powiem, w podłogę, nie? I ogień. Jedziemy z robotą. Bardzo szybko pozwoliło przegrzać się temu silnikowi i doprowadzić do takiej usterki. Dla osób jeszcze zainteresowanych tego typu sprzętem, to nasunęła mi się też taka refleksja i pewne rozwiązanie, aby stosować takie urządzenia z elektrycznymi piłami łańcuchowymi, które wiadomo, że osiągają obroty silnika troszkę mniejsze, ale bezpieczniejsze, z tego względu, że nie wchodzi w rolę tutaj aż tak szybkie nagrzewanie, czy też nie wchodzi w grę tarcie w silniku, aż takie jak w silniku spalinowym, więc generalnie dla osób chcących sobie okorować stemple na przykład na huśtawkę, to lepszym byłoby to połączenie tego urządzenia z pilarką elektryczną, no chyba że mamy mocniejszą pilarkę spalinową i że tak powiem do tych już podanych jako przykład stempli na huśtawkę, to myślę, że ta pilarka przeżyje. Natomiast dla kogoś, kto chciałby tym pracować dłużej i tak na większą skalę, no to wydaje mi się, że trzeba wziąć pod uwagę mocniejsze urządzenie. Ewentualnie jakieś tanie urządzenie, tak jak wspomniałem, te chińskie, jakieś pilareczki za 400 zł, to już słuchajcie, ryzyk fizyk, kupujemy korowarkę za 300, piłę za 4, za 700 zł mamy komplet do korowania. Ile to sobie da radę, tyle sobie da radę, jak nie, no to trudno. Jeśli chodzi o montaż takiego urządzenia, to przy każdej korowarce opis montażu jest podawany, więc tutaj nie wchodzę już jakby w szczegóły, nie pokazuję dzisiaj ten materiał bardziej taki teoretyczny, ale biorący pod uwagę to, aby troszeczkę sobie przeanalizować przed zakupem i stan naszej pilarki, i to, z czym to się może wiązać, abyśmy byli w pełni świadomi tego, co nas może spotkać, żeby nie było potem ojejku, piła się zepsuła, a miała działać. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.